Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym nagraniu, w którym to będziemy przyglądali się biblijnemu nauczaniu wyjaśniającemu to, czym jest Rosz Hodesz, a więc pierwszy dzień miesiąca księżycowego. Innymi słowy, będziemy starali się zrozumieć, która z faz księżyca rzeczywiście reprezentuje głowę miesiąca, czyli głowę księżyca. Ku przypomnieniu tylko podkreślę, że istnieje bardzo taki powszechny, popularny pogląd, iż to właśnie rąbek księżyca stanowi, uwaga, głowę księżyca. Jakkolwiek śmiesznie i irracjonalnie to brzmi, przynajmniej dla mnie, niestety bardzo wiele osób tak właśnie wierzy. Dzisiejszy swój wywód rozpocznę od psalmu 81, który zarazem bywa najczęściej wyciąganym taką biblijną amunicją wobec przeciwnego wierzenia, które ja właśnie prezentuję. Może słowo amunicja jest trochę nad wyrost użyte. Chciałem jednak powiedzieć, że jeżeli już spotykałem się z jakąś biblijną nauką, mającą na celu dowieść tego, iż to rąbek księżyca stanowi początek miesiąca księżycowego, to właśnie Psalm 81, werset 3, bądź w niektórych przekładach 4, stanowił podstawę tej nauki. Rzadko kiedy na jakąkolwiek inną narrację biblijną trafiałem, raczej należałoby powiedzieć fragment, werset, który by potwierdzał tą naukę. Najczęściej właśnie to ten błędnie, zaraz to wyjaśnię, dlaczego tak uważam, cytowany werset 3 stanowi podstawę takiego wierzenia. Proszę was, byście przeczytali ten psalm od początku po sam koniec, byście starali się zrozumieć, co on do was mówi, jego treść. Zakładam, że już to zrobiliście, zatem nastała chwila, moment na to, bym to ja podzielił się teraz swoim komentarzem z wami. Najogólniej uważam, że treść tego psalmu czasowo jest zawieszona w czasie, w którym to naród izraelski wychodzi z Egiptu. Wiemy z innych fragmentów Słowa Bożego, że moment ten przypada na 15 dzień miesiąca Abib, czyli pierwszego miesiąca wyznaczonego do bycia pierwszym przez Boga Izraela. Pierwszy ten właśnie miesiąc przypada w kalendarzu gregoriańskim mniej więcej na okres marzec-kwiecień. A zatem w tych ramach czasowych uważam, że wydarzenia tu opisane są zawarte. Dlaczego o tym mówię? No bo spotkałem się już rzadziej, ale ze stwierdzeniami, że ten psalm mówi o święcie namiotów. Ciężko mi to było pojąć.
Jednak weryfikowanie, takie dogłębne analizowanie wersetu trzeciego utwierdziło mnie w moim przekonaniu. Werset trzeci posiada bardzo wiele kluczowych słów do zrozumienia całego tego zagadnienia, czyli Rosz Hodesz. Udajmy się zatem do tekstu hebrajskiego. Oczywiście strona biblehub.com, Psalm 81, werset trzeci. I czytamy. Zadmicie, to jest słowo tiku, następnie mamy wyraz 2320, bachodesz, czyli wy, tutaj może zanim przejdę do komentowania, przeczytajmy, jak to brzmi w języku angielskim, czyli zadmijcie w czasie nowego księżyca, tak dosłownie brzmiałoby to tłumaczenie, w trąbę, trumpet, w pełny księżyc, w dniu naszej czy tam waszej uroczystości. Tak to brzmi w przekładzie dosłownym, angielskim, zamieszczonym na tej stronie. Na drugim miejscu, w tym trzecim wersecie, w kolejności kolejnych słów, znajduje się słowo bachodesz. Dokładnie to wyraz chodesz z przedrostkiem ba, który nie bez powodu się tutaj znajduje. On w tłumaczeniu, ten przedrostek, oznacza w miesiącu, bo chodesz, choć to słowo już było przeze mnie wspominane w poprzednim nagraniu, no przypomnijmy sobie, chodesz znaczy miesiąc, ale też nowy miesiąc. Mówiąc jeszcze bardziej tak szczegółowo, udajmy się do polskiego tłumaczenia tego słowa. W słowniku Stronga mamy go tutaj. Jako rzeczownik chodesz znaczy nów, miesiąc w domyśle księżycowy, pierwszy dzień miesiąca, coś, co wydarzy się co miesiąc. Czyli widzimy, że chodesz może mówić zarówno o całym miesiącu, jak i o pierwszym dniu miesiąca, potocznie określanym nowiem. Zanim jednak, powiedzmy, usilnie sobie wyobrazicie, czy też z przyzwyczajenia rąbek księżyca, bo to zostaliście nauczeni, że reprezentuje nów, powstrzymajcie się proszę z takimi wyobrażeniami. Pozwólcie, by Jahuech was uczył prawdy, a nie ten świat. Wróćmy do tekstu hebrajskiego. Czyli mamy tutaj słowo chodesz z przedrostkiem ba. Ten przedrostek ba mówi nam o tym, że mowa tu jest o czymś, co ma miejsce w miesiącu. Czyli niekoniecznie na jego początkach, bo wtedy nie byłby użyty przedrostek ba, tylko o czymś, co ma miejsce jakby w trakcie trwania tego okresu czasu. Najprawdopodobniej chodzi tu o właśnie sam środek miesiąca. Czytając treść tego psalmu, no łatwo się jest domyśleć, że chodzi tu właśnie o samą połowę tego miesiąca, no bo jak już wcześniej zauważyliśmy, mowa tu jest o momencie wyjścia narodu izraelskiego z Egiptu, które to przecież miało miejsce 15 dnia miesiąca Abib, a więc w pierwszym miesiącu w kalendarzu Bożym, który to ma miejsce na przełomie marca, kwietnia, patrząc z perspektywy kalendarza gregoriańskiego. To jest ważny szczegół. Ważny szczegół, bo pomagający zrozumieć, że te słowa nie wskazują ani na Jom, szczególnie nie wskazują na Jom Teruah, mam na myśli dzień trąbienia, który przypada na pierwszy dzień miesiąca siódmego w kalendarzu Bożym, ani na Jom Kippur, chociaż pozostawia przedrostek Ba taką powiedzmy możliwość. No bo jakby nie było, no Jom Kippur ma miejsce 10 dnia siódmego miesiąca. Zatem mieści się w tłumaczeniu Bachodesz, czyli w miesiącu, tak jakby wiecie, w trakcie trwania tego miesiąca. Pozornie mogłoby tutaj chodzić, ale podkreślam tylko pozornie, dalsza część i szczegóły tego psalmu, tego wersetu trzeciego pomogą nam zrozumieć, że na pewno nie chodzi tu o Jom Kippur oprócz Jom Teruah. Spotkałem się z tłumaczeniem, z taką interpretacją, rzadko raz się spotkałem, że pewne środowisko wierzy w to, iż ten psalm mówi o święcie namiotów. Ale i tą interpretację myślę, że możemy odrzucić ze względu właśnie na kontekst. Natomiast czymś, co z całą pewnością pomoże nam odrzucić możliwość, że ten psalm mówi o święcie Jom Teruah bądź Jom Kippur, jest słowo Hag. Już wam go pokazuję. Na samym końcu tego psalmu, od prawej do lewej czytając, tu jest ostatnie słowo, znajduje się słowo Hag. 2282. Ma ono takie tłumaczenie, jak tu widzicie, w języku angielskim. Ja wam je pokażę w języku polskim. Hag widoczne jest właśnie tu. Święto, święte zgromadzenie, święto pielgrzymek, ofiara świąteczna. Tak to jest tłumaczone w konkordacji Stronga. Słuchajcie, ja sobie przestudiowałem każde jedno miejsce występowania tego rzeczownika, tego określenia. I ku mojemu zdziwieniu to słowo nigdy nie zostało użyte w tekście hebrajskim Względem święta Jom Kippur, ani względem święta Jom Teruah. Czyli żadne z tych dwóch świąt biblijnych nigdy nie znalazło swojego pokrycia, powiązania właśnie ze słowem Hag. Każde święto biblijne jest moedem, o czym mówiliśmy w poprzednim nagraniu, czyli świątecznym czasem wyznaczonym przez Boga na spotkanie się z Nim, tym szczególnym świątecznym czasem. To każde święto jest. Jednak nie każde święto w narracji biblijnej jest właśnie określonym słowem Hag. Możecie to zweryfikować sami, ja to uczyniłem, wystarczy przyglądnąć się treści wersetów, w których to słowo jest użyte. To jest bardzo ciekawa wiedza, tak swoją drogą. Taki szczegół mogłoby się wydawać, ale już pomagający, powiedzmy, tutaj coś zrozumieć. Teraz czeka nas coś, myślę, treściwszego jeszcze i bardziej zmierzającego do zrozumienia tego zagadnienia. A mianowicie słowo bakkese. Już wam je pokazuję. Czyli mamy tiku bachodesz, szofar, czyli zadmijcie w miesiącu, szofar, bakkese. To jest ten czwarty wyraz 3677. W języku angielskim zostało tłumaczenie nam tutaj podane at the full moon, czyli w pełny księżyc. I wiele niestety polskich tłumaczeń również tak brzmi. Już sobie to zobaczymy. Użyjmy sobie na przykład Biblii Warszawskiej. Zanućcie pieśń i uderzcie w bęben, w mile wdzięczną cytrę i harfę, zadmijcie w trąby na nowiu, w pełnię, w dniu święta naszego. Czyli przekład warszawski nam mówi w pełnię. Zobaczmy, jak to brzmi w Torze Cylkowa. Zadmicie w miesiącu w surmy, surma, czyli szofar, podczas pełni. Cylkow również mówi nam o pełni. Jakby ona rzeczywiście była tu przedstawiona w tekście hebrajskim. Nowa Biblia Gdańska bardzo podobnie się wyraża. I zobaczmy sobie jeszcze przekład toruński. Również bardzo podobnie wspomina nam o pełni. Mogłoby się wydawać, że skoro tak wiele przekładów podaje jedną wersję, czy też taką bardzo zbliżoną do siebie, no to na pewno one mówią prawdę. Nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. Słuchajcie, bądźmy jak Berejczycy i weryfikujmy to, co nam mówi tłumacz z Ruach HaKodesz. Z tym, co Duch Prawdy do nas chce powiedzieć. Z tym, co Yahushua chce nam przekazać i Abba Jach. A Ruach HaKodesz stara się nam pokazać, że Bakkese mówi o O czym? No zaraz zobaczycie. Najpierw zobaczmy, co tu nam pokazują jako tłumaczenie słowa kese. Według autoru tego przekładu interlinearnego online, kese znaczy full moon, czyli pełnia księżyca. Taka jest ich interpretacja. My przejdźmy do polskiego przekładu słownika Stronga i widzimy, no to samo, pełnia księżyca mogłoby się po raz kolejny wydawać. Zbieżne ze sobą tłumaczenia, więc na pewno to jest prawda. A skoro pełnia księżyca reprezentuje moment wyjścia narodu izraelskiego z niewoli egipskiej, no to na pewno początek miesiąca ma miejsce w momencie, w kiedy pojawia się rąbek. To jest tylko iluzja, to jest kłamstwo. To jest tak, jak tutaj napisałem, ściema. Dlaczego ja tak uważam? Piszą nam tutaj autorzy, że słowo kese, kaf, samech, alef, te spółgłoski, tworzące słowo kese, plus oczywiście samogłoski, czyli te kropki, kreseczki, jest to rzeczownik rodzaju morskiego, najprawdopodobniej pochodzący od słowa 3680. Nie podają nam żadnej innej alternatywy. Wskazują, kierują naszą uwagę właśnie na słowo 3680. Zatem zobaczmy, co ma nam do powiedzenia to słowo. No jak wiemy, rzeczowniki w języku hebrajskim pochodzą od czasowników. Czasowniki są takimi korzeniami, rdzeniami dla rzeczowników. I tu naszym oczom ukazany zostaje właśnie czasownik. Kasa, niemal identyczny. No siłą rzeczą musi się troszeczkę różnić w zapisie spółgłoskowym, no bo w końcu jest czasownikiem, a nie rzeczownikiem, jest troszeczkę innym słowem, ale jednak korzeniem, rdzeniem. Korzeń i rdzeń jest nie bez powodu korzeniem czy rdzeniem, bo jest to coś, co powiedzmy jest dosyć tożsame, dosyć podobne do tego, co z niego wypływa, co z niego wyrasta. Z tego korzenia wyrasta słowo kese. No jak widzimy, słowo kese rozmywa się w tym tłumaczeniu pełnia księżyca z tłumaczeniem, jakie reprezentuje czasownik kasa. Zauważcie, czasownik kasa tłumaczy się jako zakryć, nakryć, ukryć. Jak księżyc, który jest kasa, miałby być pełnią księżyca? No nic bardziej mylnego. Jeżeli słowo kese pochodzi od słowa kasa, to siłą rzeczy kese musi oznaczać księżyc zakryty, ukryty, w domyśle ciemny.
I w tym momencie przejdziemy sobie do, powiedzmy, kolejnego podpunktu, a mianowicie przyglądniemy się kilku miejscom występowania słowa kasa. Myślę, że to będzie najbardziej rozsądne, szczególnie rozpoczynając od pierwszego możliwego takiego miejsca, albo przynajmniej jednego z pierwszych miejsc. I za przykład weźmy sobie Księgę Rodzaju. Sprawdźmy, czy w rozdziale 7, wersecie 19 znajduje się to słowo. 7:19. Jeszcze odpalimy w języku polskim. Co tu czytamy? I wody bardzo się wzmogły nad ziemią i zakryły wszystkie wysokie góry, które były pod całym niebem. 7:19. I wody prevailed more, no i tak dalej. Powiedzmy, nie będę was męczył czytaniem moim w języku angielskim. Czy znajduje się tutaj słowo kese? 3680. Tak, znajduje się właśnie w tym miejscu. 3680 to jest czasownik oznaczający właśnie cover, zakryć. Kasa, wybaczcie, kasa to jest czasownik, kese to jest rzeczownik. Czyli widzimy, że wody zakryły powierzchnię ziemi. Jak się łatwo można domyśleć, pod powierzchnią wody z czasem, im głębiej byśmy schodzili, tym ciemniej się robi. To jest dosyć naturalne zjawisko, powszechne, szczególnie tam, gdzie im bardziej zanieczyszczona woda, tym płyciej promienie słoneczne, powiedzmy, docierają i tym płyciej jesteśmy w stanie pływać, by cokolwiek widzieć. No myślę, że rozumiecie, co staram się przekazać. Przejdźmy do kolejnego z fragmentów, tym razem 38 rozdział i werset 15. Co czytamy? A gdy Juda zobaczył ją, w domyśle Tamar, pomyślał, że to nierządnica, bo zakryła swoją twarz. Czyli znowu zakryła, okryła swoją twarz ona i ta twarz stała się niewidoczna dla Judy. To jest bardzo logiczne. Kolejne miejsce to psalmy teraz. Tu będzie kilka przykładów. 78 na początek, 53 werset. Prowadził ich bezpiecznie, tak że się nie lękali, a ich wrogów przykryło morze. Znowu kese. Przepraszam, <laughs> kasa, czasami mi się one mylą. Czasownik tu kasa jest użyty, mówiący nam o tym, że wody morza przykryły wrogów narodu izraelskiego.
A więc ponownie jest oddzielenie światłości od ciemności. W ogóle tu jest genialna ta metafora, bo przeciwnicy narodu izraelskiego, Egipcjanie, reprezentowali przecież królestwo ciemności. A naród izraelski miał i ma reprezentować królestwo światłości. Więc tu jest genialnie ta, powiedzmy, metafora nam przedstawiona. Kolejny fragment to Psalm 147 i werset 8. Który okrywa niebiosa obłokami i przygotowuje deszcz dla ziemi, który sprawia, że trawa rośnie na górach. Czyli znowu niebiosa są okryte obłokami. Łatwo sobie tu chyba coś podobnego wyobrazić, co wcześniej przedstawiałem. Przysłów 10:12. Nienawiść wznieca kłótnię, a miłość kasa wszystkie grzechy. Miłość zakrywa wszystkie grzechy. Tu po raz kolejny ukazane jest nam tłumaczenie tego czasownika, pokazujące takie oddzielenie światłości, ciemności. 17 rozdział, werset 9. Kto kryje grzech, szuka miłości, a kto wyjawia sprawę, rozdziela przyjaciół. Czyli znowu, zakrywając grzech, no myślę, że tu nie chodzi o, powiedzmy, jak to powiedzieć w języku polskim. Dobra, pozostawiam to powiedzmy bez mojego komentarza. Każdy może sobie to, myślę, dosyć rozsądnie wyjaśnić. Przejdźmy do fragmentu z listu Jakuba. Jakuba, 5 rozdział, 20 werset. To będzie dosyć podobne do tego, co wcześniej już zostało ukazane. Niech wie, że kto nawróci grzesznika z jego błędnej drogi, wybawi duszę od śmierci i zakryje mnóstwo grzechów. Ponownie, miłość, którą możesz okazać drugiemu człowiekowi, może sprawić, że zostanie zakryte bardzo wiele grzechów. Tym samym staną się one niewidoczne, tak jak niewidoczne staje się światło księżyca, kiedy jest on kasa, kiedy jest on zakryty. I skończymy na pierwszym liście Piotra, rozdziale 4 i wersecie 8. Przede wszystkim miejcie gorliwą miłość, jedni dla drugich, bo miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Mógłbym mnożyć przykłady ze Słowa Bożego ukazujące tłumaczenie czasownika kasa, potwierdzające to, co stanowi, powiedzmy, moją tezę.
Podsumujmy na ten moment to, co powiedziałem, to, co przedstawiłem, co zostało nam ukazane. Czasownik kasa poprzez zweryfikowanie, przyglądnięcie się miejscom jego występowania w Słowie Bożym pokazuje, że to, do czego się odnosi, sprawia on, że coś zostaje zakryte, ukryte, przykryte, zaciemnione, zasłonięte. Zatem niemożliwym jest, by rzeczownik kese zawarty właśnie w tym trzecim wersecie w Psalmie 81 odnosił się do księżyca, który jest w pełni, czyli w pełni oświetlony. Gdyby tak było, że mowa by tutaj była o w pełni oświetlonej tarczy księżyca, wtedy rzeczywiście moglibyśmy przypuszczać, że miesiąc rozpoczyna się od rąbku księżyca. Tak jednak nie jest, gdyż słowo jako czasownik kasa wyraźnie potwierdza, że rzeczywistość jest inna. Na tym dziś będę kończył. W kolejnym nagraniu przyglądniemy się kolejnemu miejscu występowania rzeczownika kese. Do następnego razu, drodzy słuchacze. Shalom!